Cześć, z tej strony Dodek, witam w nowym Dodek's Journal. Dzisiejszy odcinek będzie o zamknięciu sezonu akrobacyjnego, tumblingowego, seryjkowego na świeżym powietrzu. Jest już naprawdę zimno, 20 listopada, 3 stopnie i czuję, że ciężko się rozgrzeć. Czuję, jak ścięgna potrzebują tego ciepła, jak są twarde, jak się nieprzyjemnie robi te rzeczy, ponieważ nie ma tej lekkości. Te wszystkie ubrania, które mam na sobie, przeszkadzają, więc chyba już pora przenieść się na salkę, a w międzyczasie zapraszam do oglądania nowego odcinka.
I said you better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right, let me prove it. And I could go all night, I'm sick of being nothing. All right, I'm gonna be something. I'll fight with every breath, trust me. I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me, who wants to be something. I bleed with every word coming. I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will
28 listopad, dzisiaj już spadł śnieg. Tydzień temu już prawie nagrywałem poprzednie ujęcia i tak mi się przeciągnęło i zobaczycie, jak to wygląda na śniegu.
contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
Koniec seryjek na dzisiaj, koniec akrobatyki i pewnie koniec akrobatyki na zewnątrz. Dopóki nie spadnie więcej śniegu, wtedy może coś fajnego uda się tu jeszcze nagrać. No i dzisiaj już jest naprawdę ślisko, nieprzyjemnie. Pod spodem jest zamarznięty piasek, ostatnie dwie noce minus 10, więc jest twardo, nieprzyjemnie, bolą stawy, po prostu bolą mięśnie, całe ciało to czuje. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby być na bieżąco, żeby widzieć kolejne filmy. Trzymajcie się na razie, cześć!